Siema, ja jestem Glawius, a ze mną jest Buczek.
To ja.
To on. A to jest Ograny Kanał i nasze systemowe pogaduchy. I dzisiaj porozmawiamy sobie o Warlocku, czyli kolejnym systemie od wydawcy Hengal Games.
Hengal Games.
A tak naprawdę od, jak się nazywa wydawca oryginalny?
Fire Ruby Design.
Bardzo dobrze. Także
Bo to polska edycja jest, więc za polską edycję odpowiada Hengal.
tak, porozmawiamy sobie dzisiaj o polskiej edycji systemu Warlock, czyli systemu OSR-owego.
Staroszkolna brytyjska szkoła grania.
Tak jak Jacek powiedział, dokładnie, słuchajcie go. Dobra, Jacek, bo żebyśmy... A, to dlatego tak poukładałeś ładnie podręcznik.
Jest nawet.
Faktycznie, to gra fabularna w mrocznym klimacie fantasy z nurtu brytyjskiego OSR. Ale dobra. W sumie odpowiedziałem sobie na pierwsze pytanie, ale trudno. Jacek, co to jest za gra? <laughs> Możesz przeczytać za mną.
<clears throat> Warlock to jest gra fantasy z nurtu brytyjskiego OSR-u, czyli staroszkolnej szkoły staroszkolnego.
Zaskoczyłeś mnie.
Tak, tak. Jest to OSR brytyjski, więc troszeczkę inny niż taki normalny. Chociaż każdy OSR jest trochę inny.
Ale od siebie czy od innych mechanik?
Ja nie jestem specem od OSR-u.
Okej.
Przynajmniej z takiego się nie uważam, ale akurat w Warlocku się odnajduję, więc chyba jest okej.
No właśnie, bo to drugie moje pytanie, co według ciebie wyróżnia ten system?
<clears throat> Co wyróżnia ten system? Przystępna, łatwa, prosta mechanika, która wspiera narrację, odgrywanie postaci, chociaż jakby tak dobrze ugrać, to każda wspiera. Ale tak, no szybka, prosta mechanika wyróżnia ten system. Fajny świat, czyli królestwo, które jest tu opisane, ale możemy grać w jakimś innym świecie, ale ten, który tutaj jest, też jest bardzo przyjemny.
Jasne. Dobra. Przyniosłeś generalnie całą pulę <clears throat> do podręczników różnych, przeróżnych. Widzę tutaj trzy większe, grube, jakąś pseudogazetkę, tutaj jakąś broszurkę i jeszcze ekran mistrza gry.
I jeszcze ekran. Dokładnie.
Czyli masz pełne spektrum, rozumiem, że to ze wspieraczki, która była.
Tak, to jest wszystko ze wspieraczki. Tak.
Dobra.
Cuda i klątwy też chyba jeszcze były w ramach wspieraczki, już nie dam się pociąć.
A to już mogło...
Aktualnie
Jest, wspieram to, więc chyba jest.
chyba tak. Aktualnie jest jeszcze teraz, już niedługo będzie zbiór scenariuszy jeszcze, ale to będzie kolejne pytanie, więc na spokojnie.
Będzie. Właśnie, bo teraz pytanie, tutaj w podręcznikach co znajdziemy? Czy jest lore, czy to jest bardziej mechanika, czy to jest trochę tego, trochę tego?
Dobra, to lecimy tak. Ekran mistrza gry, to znajdziemy tabelki, zasady, wszystko, czego potrzebujemy do zagrania.
Czyli to, co w każdym ekranie.
To, co w każdym ekranie, tak, dokładnie. I on jest niski, rozkładany, więc taki no nie zasłania nam stołu. Mamy tutaj przedmioty, jakieś efekty zaklęć, znaczy gniewa z zaświatów, czyli co się stanie, jak nam nie wyjdzie magia.
Pozwolisz?
Bronie, proste zasady, bo jak widzisz, to jest taka prosta tabeleczka, jak co się dzieje w walce.
Taki skrót.
I rasy w królestwie, nie tylko i imiona popularne. To się całkiem w sumie może przydać.
Okej, to faktycznie fajna, fajna rzecz.
Jak bierzemy jakiegoś... Wchodzicie do karczmy albo spotykacie na trakcie kogoś tam i tak naprawdę drużyna powinna przejść obok, a nagle ktoś stwierdza, a ja chcę zobaczyć, <clears throat> co te niziołki tam robią przy tym wozie.
Mam wrażenie, że on nie jest klasycznym ekranem, jest mniejszy. Jest niższy.
No on jest taki niższy, tak.
Jest niższy. Uważam to za mega plus swoją drogą, bo dla mnie największym mankamentem jest to, niby powstaje ten ekran, żeby wszystko widzieć, a potem mam wrażenie, że połowy graczy nie widzę, nie?
Tak. No tak. No, ja siedzę i widzę, co mam na tym ekranie, nawet jak go mam blisko, i widzę tutaj, co robią gracze.
Fajne.
Mogę go też tak położyć i jest ok.
Jasne, fajne. Fajna opcja.
Także to jest ekran, najprostszy do omówienia. Mamy starter, <clears throat> który został wydany w formie drukowanej. Streszczenie zasad, parę przykładowych podprofesji i do tego jeszcze przygoda.
Mhm.
Przygoda, która dzieje się, no to o tym za chwilę będziemy mówić.
Okej.
O powiązaniu tych elementów ze sobą, co jest fajne, jeśli chodzi o polskiego Warlocka.
Dobra.
Także jest tu całkiem fajna przygoda i jak ktoś się zastanawia, czy Warlock to jest dla niego, to polecam taki starter.
On jest do kupienia?
Tak, do kupienia w sklepie Hengala jak najbardziej jest.
Okej.
Potem mamy, <clears throat> idąc w tą stronę, podręcznik podstawowy, tak? Podręcznik podstawowy, wersja wspieraczkowa, powiększona o część zasad z dodatku, z jednego dodatku, jeśli nie z dwóch, które w wersji angielskiej są osobno, z kompendium i czegoś tam jeszcze.
Ale to jest wersja wspieraczkowa, czy wersja polska?
To jest wersja, nie, wersja wspieraczkowa. W wersji polskiej tutaj paru, znaczy retailowej, tej, która normalnie będzie w sprzedaży, tutaj paru rzeczy na końcu nie będzie.
Ale one będą w ogóle dostępne, czy też nie?
Nie, bo tutaj jest taki dodatek numer 1, ale to jest parę stron, dodatkowe profesje i ich ma nie być, z tego co wiem, ich ma nie być potem już w kolejnej, w normalnym druku.
Rozumiem. No i jasne.
Tak, ale jeśli chodzi o te zasady dodatkowe, tabelki i tak dalej z kompendium, to one będą w tej wersji. Także tak rzucałem okiem, tylko tam dosłownie parę stron mniej będzie.
Okej.
Także jak najbardziej. I tutaj
To pytanie, będą dostępne jako PDF na przykład, czy też zupełnie ekskluzywna sprawa?
to pytanie do wydawnictwa Hengal, ale chyba nie wiem, może napiszą w uwagach.
No to Wojtku, jeśli będziesz oglądał, to chętnie zobaczymy twój komentarz z informacją.
Dokładnie. I tutaj mamy tak, mechanikę. Wstępny zarys, ale taki bardzo luźny, że gdzieś tam ten nasz świat, to królestwo jest i coś tam się dzieje.
Mhm.
Ale tak naprawdę to są głównie zasady, zaklęcia, magia, wszystko to.
Czyli podręcznik główny to głównie mechanika.
Tak. I profesje, bo one tutaj stanowią lwią część tego, plus porady dla mistrza gry, zasady jak prowadzić, tak.
Mhm.
Przykładowe przedmioty, artefakty, zaklęcia magiczne, zasady leczenia, no wszystko to, co powinno się znajdować w podręczniku z zasadami.
Mhm.
Opis ras, tak?
Jasne.
I bierzemy.
Ale jakiś lore też się znajduje.
Ten lore jest taki bardzo ubogi, jeśli tak.
Okej. Czyli
Raczej go wyczytujemy tutaj gdzieś pomiędzy wierszami, nie?
pomiędzy wierszami. Okej. Czyli tak naprawdę z jednej strony mamy ciekawą mechanikę, mamy jakiś ciekawy świat, bo wspominałeś o nim jakby za kulisami, że jest spoko, ale de facto możemy zagrać więcej rzeczy na tym.
Mhm. Tak. No generalnie możemy zagrać, o tutaj na przykład jest rozdział o bóstwach.
Mhm.
Tak? I to są bóstwa już konkretnie z królestwa opisane.
Okej.
No ale one mogą być w każdym innym fantaziaku też mogą występować.
Ze zmienioną nazwę i
Albo nawet z taką samą nazwą. Także no, autor tego systemu chciał grać w inną grę, ale nowa edycja i nowa mechanika mu nie pasowały, więc stworzył własną tak jakby, tak?
zrobił coś swojego. Okej.
I dobrze się przy tym bawił, tak dobrze, że się rozkręcił i powstał z tego cały setting, potem właśnie królestwo i inne rzeczy i cały czas pojawiają się nowe dodatki. Ostatnio miała premierę po angielsku nowy zbiór przygód, tak?
Mhm.
Także tutaj mamy głównie zasady, profesje i jakieś tam takie informacje o tym, że gdzieś zajawki, że gdzieś tam znajdziemy ten setting, ale równie dobrze możemy zagrać w jakimś innym świecie.
Zajawki.
Większość <clears throat> takich materiałów jak mapy.
Czyli można by to wręcz powiedzieć, że to jest wręcz troszkę bardziej jako uniwersalna mechanika?
Znaczy, wiesz co, tak jest wydane w Polsce, że tutaj mamy tak jakby core mechaniki i potem jest królestwo, które opisuje, co się dzieje, ale na przykład w starterze już mamy jakieś miejsce akcji, które jest opisane, jesteśmy gdzieś w królestwie i tak dalej, więc domyślnie tak.
W królestwie. Okej. No dobra. To był core, gazetka i tutaj dwa rozszerzenia.
Dwa dodatki. Królestwo, no to opisuje to nasze królestwo, tą krainę, do której mamy tutaj mapę autorstwa kartografii niepraktycznej, tak?
Kartografii niepraktycznej czy niepraktycznego kartografa?
No, profil się nazywa Kartografia Niepraktyczna.
Kartografia niepraktyczna, okej. Na Facebooku możecie znaleźć i jest więcej tam różnych ciekawych produkcji.
Także i to jest mapa stworzona stricte do Królestwa, stricte do polskiej edycji. Niemniej jednak ona tak jakby lorowo przez autora gry została uznana, że no, że to jest ta właściwa mapa, nie?
Okej, czyli to już nie jest tylko nasza polska mapa, ale ogólnie Warlockowa Królestwa.
Tak. Tak, można.
Czy po angielsku to jest Kingdom po prostu?
Tak, prawdopodobnie tak.
Najprawdopodobniej. No okej.
Także mamy tutaj wszystko, czego byśmy tylko chcieli. Tak naprawdę możemy śmiało ten kawałek, bo jak widzicie, to jest kawałek kontynentu, możemy go wkleić w każdy tak naprawdę świat fantasy, w którym gramy i bardzo szybko to wszystko importować. Także zarówno te mapy, potem mapy królestwa, poszczególnych regionów, które też są stworzone i były dostępne dla wspierających, czy na przykład teraz w przedsprzedaży w sklepie wydawnictwa Hengal. To wszystko bardzo łatwo zaimplementować do
Do naszej fikcji.
Do naszej fikcji, wrzucić to w świat, który znamy i lubimy, w którym gramy już w coś, tak? Albo stworzyć własny nawet, tak? Także tutaj nie ma problemu. To królestwo może być jakimś regionem w waszej grze, tak? W innym świecie.
Orientujesz się, czy to jest mapa, którą kartograf stworzył zupełnie, zupełnie sam, czy ona gdzieś z jakichś opisów wynika i miał z podręcznika?
Ona wynika z opisów właśnie z królestwa, tak? Z opisów plus kontaktów z autorem, plus w wersji angielskiej był taki szkic. To nie można nazwać tego mapą, to był jakiś taki zarys, jak to kartograf stwierdził, jak to zobaczył, stwierdził, aha, czyli nie ma mapy.
Czy była baza? Okej.
Więc tak naprawdę to wszystko, gdzie co się znajduje w odległości, to tam gdzieś jakiś pomysł był, a on to wszystko no, wykonał taką solidną kartograficzną robotę i to wszystko tu umieścił, rozłożył, zaplanował, także naprawdę sztos.
Kartograficzną pracę. No, wygląda to wow. No ale chłopak podchodzi bardzo poważnie do swojego <clears throat> hobby. Czy to praca już?
No to jego trzeba pytać.
To tak, mam nadzieję, że okazji będziemy, bo kartograf chyba obecnie jest gdzieś w Sopocie.
No jest w Trójmieście, ale no to...
Jest w Trójmieście. Może w Sopocie, może nie, ale tak czy siak powinien móc do nas trafić, a nuż widelec będziemy mieli taką okazję w takim wypadku. Masz z nim kontakt, więc pewnie będziemy cię prosili o jakąś mediację. Ale to kwestia przyszłości. Dobra. Czyli lore jest w dodatkach, w podręczniku głównym jest mechanika. I tutaj mamy lore. Ale cuda i klątwy to też lore, czy to mechanika bardziej?
I to, i to.
Czyli te cuda i klątwy już się też łączą z królestwem, ale oprócz tego wprowadzają dodatki.
Dodatkowe jakieś mechaniki związane z mroczną magią, jakimiś cudami i nekromancją, klątwami, tego typu rzeczami, jakimiś artefaktami, które są potężne, ale są przeklęte i tego typu
Okej, czyli idziemy krok dalej w naszej rozgrywce.
taki bajer dodatkowy. Królestwo to jest opis całego królestwa, ale jak zapewne widzisz, nie jest to aż taki ogromny podręcznik.
No nie, nie. To tak.
Z tego względu, że
Lepsza broszurka.
koncept, no nie wiem czy broszurka, ale generalnie koncept jest, no może tak, no gdzieś tam po środku.
No tak. No dobra, może przesadziłem z tą broszurką.
No. Ale koncept jest taki, że tamte wszystkie rejony, miejsca są opisane, potem kolejne są opisane w jakiś bardziej szczegółowo w dodatkach, jakichś przygodach i tego typu rzeczy.
Czyli jest jeszcze tego więcej.
Tak, jest tego więcej. A wszystko jest tak opisane, że jak to czytasz, nie, to nie zagłębia się tam nikt w jakieś mega szczegóły. Poza wybranymi tam miejscami i to wszystko bardzo fajnie napędza pomysły na sesję, bo masz opis jakiegoś regionu, ale tam nie ma, że tam 3 kilometry za wiatrakiem znajduje się coś tam, tylko na przykład jest opisane, co tam jest.
Czyli pozostaje ta sfera do fantazji.
Tak, plus na przykład są jakieś rzeczy dopisane, że być może chodzą słuchy, że coś tam, nie? Że coś tam się dzieje i tak dalej. Także od razu to napędza wyobraźnię. Szczegółowo opisany jest Ponury Birkenstaff?
Mhm.
Birkenstaff, tak? Jako dokładnie.
Birkenstaff, tak. To jest stolica?
I to jest... Nie. Stolicą jest Wesselburg, a to jest takie miasto portowe, duże, znane i ono jest bardziej szczegółowo opisane, tak żeby można było się tym bardziej bawić.
No właśnie, mówiłeś to. Ale co, jest szansa, że w takim wypadku ten Tresselbach, Westerbros czy Westerland gdzieś później się, czy tam jest jeszcze inne, że pojawią się?
No tu jest na przykład Bolszewo,
Bolszewo. Chyba ukłon w swoim kierunku, co?
Sopoty,
Okej.
także
O! No proszę bardzo. No tego nie wiedziałem. Na wyspach Trytonii. No dobra.
tak, na Wyspach to nie jest Rumia.
Spoko.
Także są tutaj, jest dużo takich smaczków poprzemycanych przez kartografa, takich
No, teraz będę szukał innych.
puszczenia oczka, tak, puszczenia oczka do ludzi grających. No na przykład tam u góry, patrz, co masz. Mgliste Pojezierze. No właśnie w dół, no miałeś taki duży czerwony napis, nazwa.
Wielkie jezioro w Goblinie? Nie. A Hengaldorf, no dobra. <laughs> Okej, jakbyś nie zwrócił mojej uwagi, pewnie bym nie skojarzył, ale spoko.
Tak, jest tam Hengaldorf, także to są jakieś tam nawiązania do różnych rzeczy tutaj u nas
Fajnie. Fajne koncepty generalnie.
w naszej północnej Polsce, że tak powiem.
Fajne, fajne koncepty. No dobra, ale ja cały czas trzymam w ręce coś, o co muszę zapytać, bo jakby zżera mnie ciekawość. Co to jest?
To jest Dostrzegacz Wesselburski.
Dostrzegacz.
Dostrzegacz, czyli to jest gazeta. To jest gazeta, która jest wydawana w świecie, bo ta mapa tak naprawdę jest wykonana też, znaczy ona jest dla graczy, ale koncept jest taki, że wszystkie mapy, które są wydane do Warlocka, to są mapy ze świata gry.
Czyli to jest wyrychtowane najakuratniej przez Eckharta Otwina Katzberga, profesora Królewskiej Akademii Wszechnauk. Okej.
Dokładnie tak. I chodzi o to, że te mapy występują gdzieś tam w królestwie, tak? Mogą wisieć gdzieś na dworach, mogą gdzieś tam być używane przez jakichś generałów w trakcie bitew i tego typu rzeczy.
Czyli to nie do końca jest tak, że to jest tylko nasza zajawka, nas, twoja, Jacku i moja, tak?
Tak.
Tylko naszych postaci już mogą używać faktycznie.
Na przykład, tak, dokładnie tak może być.
Okej.
I właśnie tak samo jest z dostrzegaczem. Dostrzegacz został stworzony też przez kartografa. W trakcie zbiórki, z tego co pamiętam, też można było nasyłać mu jakieś pomysły, jakiś konkurs miał. I tutaj naprawdę wypisał dużo naprawdę fajnych rzeczy, pomysłów, zajawek ze świata, no bo to jest gazeta, która wydawana jest w Królestwie, konkretnie w Wesselburgu, czyli w stolicy. I tu są komentarze do tego, co się dzieje w jakichś określonych regionach, co się dzieje, gdzie są jakieś niepokoje, kto jest gdzieś tam ścigany, czyli jeszcze więcej fajnych
Zajawek tak naprawdę.
Zajawek, pomysłów albo opisów nawet szczątkowych jakichś miejsc w królestwie. Więc bardzo fajna sprawa. To się łączy wszystko ze sobą, tak? Mamy grę, zasady, opis królestwa i tak dalej. Mamy mapy, mamy dostrzegacza i mamy przygodę na przykład w starterze, w której też występuje dostrzegacz, występuje kartograf
Aha.
i to wszystko jest ze sobą powiązane na takim <laughs> poziomie metaplotu, że tak powiem.
Okej.
Ale fajnie to się dogrywa wszystko, jeśli masz te wszystkie gadżety na przykład. Jak ich nie masz, to też nie ma tego złego, bo dostrzegacze są dostępne w wersji elektronicznej. Karczmarz na przykład odgrywa, jest nagranie, chyba ono jest tutaj nawet link do niego umieszczony w starterze, jeśli się nie mylę. Na pewno w tej wersji elektronicznej jest i jest też na stronie Hengalów do znalezienia i na stronie zbiórki. Karczmarz nagrał siebie jako herolda, który czyta prostemu ciemnemu ludowi na rynku w Fesselburgu, odczytuje dostrzegacza.
Odczytuję. Okej. Fajne.
Także jest to dodatkowy bajer, który można włączyć swoim graczom w trakcie sesji i mogą sobie odsłuchać takiego herolda, który na rynku coś opowiada.
Spoko opcja. Spoko opcja. No dobra. <clears throat> Jaki efekt ten system?
Efekt wow.
No, <laughs> to zawsze, ale właśnie.
<laughs>
To będzie high fantasy, low fantasy, dark fantasy,
Wiesz co?
jesienna gawęda fantasy, czy jeszcze coś innego?
Cała koncepcja autora była taka, żeby nawiązać bardzo mocno do pierwszej edycji.
Młotka.
Tak, dokładnie. Nie bójmy się tego mówić, bo on był fanem. I raczej to jest takie low fantasy. Jest magia, która może robić różne rzeczy, ale ona kosztuje, tak?
Mhm.
I ma związane z tym konsekwencje. Można to grać w takich klimatach, znaczy tak, generalnie możecie to grać jak chcecie, tak?
No, jak wszystko tak naprawdę.
Tak? Także tutaj tym się nie sugerujcie, co ja mówię, bo to są takie ogólne rzeczy. Najbardziej dwie strony tego medalu, jak to jest grane, to jest strona taka właśnie pierwsza edycja Warhammera, czyli taka lekko, nie wiem, jest trochę brudno, nie? Jest trochę błotka, ale jest tak też trochę śmiesznie momentami, tak pastiżowo momentami.
Mhm. Czyli nie w kierunku tego mroku, tylko takiego rozluźnienia troszkę.
No wiesz, nie jesteśmy superbohaterami, specami w swojej dziedzinie. Jesteśmy na przykład, ja jestem dobrym kołodziejem, nie? Robię koła i tak dalej i nagle trafiam gdzieś tam na trakt, bo coś tam się dzieje, gonią mnie jacyś zbójcy i w ogóle wpadłem w jakieś tarapaty i muszę sobie poradzić.
Mhm.
No i trafiam w ten świat niebezpiecznych przygód, ale ja wcześniej tym się nie zajmowałem i teraz jak ja sobie z tym poradzę? I tutaj może być tak z przymrużeniem oka to traktowane wszystko, nie? Ale możesz na tym zagrać normalnego fantaziaka.
W którym po prostu magia jest bardziej kosztowna.
Mhm.
Bo kosztuje cię twoje siły witalne. I po prostu grasz i pomijasz ten efekt, znaczy ten element błota, brudu i tej takiej rubaszności, że tak powiem, nie?
Rozumiem.
Lekko prześmiewczej. No bo to wiadomo, no niektórzy tak też grają w inne gry, że właśnie umartwianie się, wiesz, to błoto, ból i śmierć są najważniejsze w całej sesji, nie? Dla niektórych. A tutaj raczej chodzi...
Nie jest to oczywiście złe. Każdy ma swój styl i gra to, co lubi.
O, tak, tylko chodzi o to, żeby, bardziej mi chodzi o to, żeby powiedzieć, że Warlock to jest system, w którym możemy to zrobić, ale nie musimy.
Ale nie musimy. Okej.
Mamy niebezpieczną magię, mamy choroby, trucizny, tak.
To pytanie, czy mamy jakieś zachowania, style, które ta gra nagradza, a może ewentualnie karze, czy nie? Czy jesteśmy otwarci?
Nie, myślę, że czy ona nagradza, karze, nie wydaje mi się. No, gramy sobie w RPG-a, że tak powiem, na podstawie umowy społecznej przy stole, wiemy, w co gramy wszyscy i się bawimy, nie?
Okej. Jasne. Dobra, to w takim wypadku właśnie, jesteśmy przy stole, chcemy sobie zagrać w Warlocka. Czego potrzebujemy? Jakie kostki?
K20 i K6.
I tylko.
I koniec.
Okej.
Testy wykonuje się tak, że dodajesz swoją umiejętność do wyniku na kości K20, na K20 i musisz przebić poziom 20. No chyba, że ma...
I to jest stały poziom 20.
Tak, chyba, że masz no plus minus jakieś modyfikatory do twojego rzutu, które tam wynikają.
Okej. A modyfikatory, jakby rząd wielkości tych modyfikatorów?
2 do 5.
Aha.
Coś w ten sposób, nie?
Okej.
I musisz tą 20 przebić, tak? Chyba, że jest rzut przeciwstawny, no to musisz przebić tak, musisz przebić przeciwnika i lecimy dalej, nie?
Ty versus przeciwnik. Okej. No dobra, to teraz troszkę takie pytanie, które zawsze jestem ciekaw odpowiedzi. Właśnie ziarnistość mechaniki, czy ona jest pełna współczynników, czy jest raczej prostsza?
No nie wiem, to znaczy generalnie mechanika Warlocka, która jest i w Warlocku, i w Warpstarze, czyli jak ktoś lubi bardziej sci-fi, to Warpstar.
No ten sam wydawca, ten sam autor, także...
Ten sam silnik, tak?
Mhm.
Jest prosta dosyć, nie? Ta mechanika jest prosta, opiera się na K20 i dodajesz umiejętność i tak naprawdę to jest wszystko, musisz przebić ten próg, także nie, próg wejścia jest bardzo niski, nie ma tam jakichś kruczków, one się wiadomo, można korzystać z wielu dodatków i przy tworzeniu postaci dobierać sobie pełno różnych rzeczy. Jeśli ktoś operuje magią, to ma trochę więcej do roboty, ale no... Dalej to jest dużo prostsze i łatwiejsze niż w takich dużych jakichś tytułach fantaziakowych znanych z mainstreamowego rynku, nie?
Okej, to bardziej nakłania ta gra do narracji, czy bardziej mechanicznie, czy tak naprawdę zależy to od ekipy, jak będą chcieli i mogą i tak, i tak grać.
Czyli zależy, no wiesz co, zależy od ekipy. Mi osobiście ta gra, opis świata, te mechaniki, tworzenie postaci, pełna jest zahaczek, które Które już po samym tworzeniu postaci mamy już przygodę. Tak? Ja zazwyczaj tak mam, że jak robię postacie z graczami do Warlocka, to ja już w momencie, kiedy oni kończą robić te postacie, to ja mogę nie mieć nic przy stole i w momencie, kiedy oni kończą te postacie, to już wszystko wiem, już wiem, co będziemy robić. Najczęściej te moje historie kręcą się wokół tych postaci, ich jakichś tam talentów, problemów i tego typu rzeczy, nie? I to wynika już wszystko z tworzenia postaci.
Mhm. To porozmawiamy pewnie o tym w trakcie dokładnie, bo będziemy to robić później.
Przy tworzeniu postaci, tak.
Dobra. Tempo walki. Jak sobie system z tym radzi? Bo to jest dość istotna rzecz, która czasem potrafi w systemach tak, że nagle cała sesja zeszła ci na turlaniu kostkami. Co nie jest złe, ale...
Wiesz co, no tak. Czy można grać na siatce taktycznej? No można, jak ktoś chce, to śmiało. Tutaj odległości to nie jest tam w metrach, calach i tak dalej, tylko bardziej jest liczone blisko, daleko i średnio daleko, że tak powiem. No, także abstrakcyjne odległości.
Mhm.
Kiedy ktoś do ciebie strzela, no to do ciebie strzela, ty możesz spróbować tego uniknąć. Kiedy ktoś z tobą walczy wręcz, to jako atakujący ma modyfikator +5, bo on atakuje, więc on chce zrobić sobie krzywdę.
Aha.
Twojej postaci, przepraszam. Więc mu jest łatwiej, ma +5, ty się bronisz, nie masz +5 i rzucacie.
Mhm.
Ten, kto wygra ten test, ten zadaje obrażenia.
I to jest test już stricte przeciwstawny, czyli twój rzut na mój rzut w cudzysłowie.
Tak. Dokładnie tak.
Okej. Czyli raczej jest to szybka mechanika.
No, tak, no wiadomo, potem pojawia się pancerz, bo ja zadaję obrażenia, ty masz pancerz i dokładnie, ale mechanika jest szybka.
No jasne, coś tam trzeba posumować, pododawać, ale jest to zdecydowanie szybsze. Czyli nie masz na przykład pustych rzutów na zasadzie, że przez 20 minut ty rzucasz i mistrz gry rzuca i żaden z was z drugiego nie może trafić, bo nie możecie przebić progu tam obrony.
Nie ma. Nie ma.
Nie ma. Okej, to chyba fajna informacja. Dobra, ostatnie pytanie. Jak skomplikowany jest ten system? Czyli jak wydaje ci się, jak dużo czasu potrzebowałeś, żeby go poznać, albo ewentualnie jakby żeby wytłumaczyć go nowym osobom, czy to jest, wiesz, mocno złożona mechanika z rozbudowanym wszystkim dookoła, czy raczej prosta? Pewnie odpowiedź już gdzieś tam w części powiedzieliśmy.
To jest prosta. Mój rekordowy czas tłumaczenia zasady Warlocka to jest chyba 5 minut.
Okej. I tyle.
Tak? Łącznie jest... Nie wiem, jaki był poziom zaawansowania tego człowieka, któremu to tłumaczyłem, no ale on jakieś RPG już tam grał. To było na Coperniconie i właśnie weź coś, padło hasło, ale weź mi powiedz, jak działa ten Warlock. I ja powiedziałem, no rzucasz K20, poziom jest 20, masz umiejętności, które rozdajesz, zależą od profesji, masz jakieś talenty, które coś z tym modyfikują. On mi zadał jeszcze parę pytań, odpowiedziałem, aha, okej, dobra, wszystko wiem. I tak naprawdę O to chodzi w tej grze, nie? Znaczy w tej mechanice, w grze chodzi o co innego, ale w mechanice chodzi o to, żeby ona była, żeby ona nie przeszkadzała nam w grze i żeby była dosyć płynna, ale przy okazji, żeby też, żeby była potrzebna, bo ona jednak coś tam generuje i
No tak, jakbyśmy tylko szli samą abstrakcją i sobie coś opowiadać.
no, można, nie?
Można, ale to ryzyko, że nie wyjdzie ci.
Ale także próg wejścia jest niski. Fajna opcja jest, że jest starter, który zawiera podstawowe zasady i uproszczenie tworzonej postaci. I naprawdę można się już samym starterem fajnie bawić.
No dobra, Jacek, to zakończmy na razie. To jest pierwszą część naszych systemowych pogaduch o Warlocku.
Mhm. Okej.
Potem będą kolejne odcinki, także na spokojnie.
No trudno.
Jeszcze będziesz mógł coś opowiedzieć.
Dobra.
Ze swojej strony bardzo ci dziękuję za twoją obecność, że wpadłeś porozmawiać z nami, ze mną o Warlocku.
Ja również.
A wam, drodzy widzowie, dziękuję, że dotrwaliście do końca, także lajkujcie, subskrybujcie
I grajcie w RPG.
i głoście tą radosną nowinę o RPG-ach, żebyśmy powiększali nasze grono graczy jeszcze bardziej, graczy i mistrzów gry. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, hej!
Na razie.